Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z serii trzeciej z Farminga 19. Dzisiaj chciałbym po raz pierwszy zająć się rozrzucaniem obornika, tutaj właśnie w serii trzeciej, z tym, że na razie nie mam czym, tak więc na samym początku muszę kupić m.in. pierwszy rozrzutnik obornika i wybrałem o ten tutaj właśnie marki Samson. Po pierwsze dlatego, że nie miałem go nie używałem go, nigdy go nie kupiłem w serii pierwszej, a tutaj staram się po prostu korzystać z tych maszyn, o ile to możliwe, z których nie korzystałem w serii pierwszej. Ja go tutaj wezmę z powiększeniem, w sensie te nadstawy zwiększają jego pojemność. No i też, wiecie, jest to pierwsze moje rozrzucanie obornika, więc postanowiłem kupić jakiś mniejszy rozrzutnik, mimo iż te ciągniki, które mam, już by sobie dały radę z jakimiś tam większymi. Dobra, więc to jest pierwsza rzecz, jaką dzisiaj kupię. Drugą będzie ładowarka teleskopowa i nie byle jaka, gdyż ota tutaj właśnie claas Scorpion z dodatku Platinum. Oj, trochę czasu czekałem, aż będę mógł w końcu tę ładowarkę kupić. Ona wyszła w dodatku Platinum, tutaj do 19, z tym, że ja wiedziałem, że nie będę chciał jej kupować w serii pierwszej, tylko kiedy już przyjdzie na to pora tutaj w serii trzeciej. No i jeszcze czekajcie, kupię oczywiście łyżkę, gdyż nią będę ładować obornik. Teoretycznie powinienem, wiecie, wziąć widły, ale dla własnej wygody wezmę łyżkę, bo ona po prostu ma większą, tutaj łyżkę szufel, gdyż ona ma większą pojemność. Dobra, koniec zakupów. Teraz trzeba z tym wszystkim dojechać na gospodarkę, więc najpierw podjadę z rozrzutnikiem. I to jest serio, no przy tym ciągniku to ten rozrzutnik wygląda na taki stosunkowo mały, aczkolwiek to jest pierwsze rozrzucanie obornika, więc też nie mam tego obornika jakoś dużo, więc postanowiłem kupić ten mniejszy. No po pierwsze, tak jak wspomniałem, bo staram się tu korzystać z tych maszyn, z tych ciągników w miarę możliwości, z których dla urozmaicenia rozgrywki, z których nie korzystałem w serii pierwszej, a tego rozrzutnika nie kupowałem. Ja jak pierwszy raz rozrzucałem w serii pierwszej, to kupiłem sobie taki rozrzutnik marki Kuhn chyba, który miał, ten tutaj do tyłu rozrzuca obornik, a tamten marki Kuhn, który kupiłem, on miał taki wyrzut boczny. Tym się dosyć mocno charakteryzował. No jak widzicie, obornika nie ma jakoś dużo, ale i tak, no odkąd zakupiłem krowy minęło już parę dni, więc trochę się go jednak uzbierało. Czekajcie, zaraz zobaczmy w sumie ile. Obornik, czekajcie, 44 tysiące. No to już tak całkiem, całkiem jednak. Starczy mi na dzisiejszą akcję na pewno.
No i tutaj ładowarka teleskopowa, którą naprawdę chciałem już od dawna kupić, ale czekałem na odpowiedni moment, bo do tej pory jednak dosyć dobrze służył mi po prostu tur, który miałem podczepiony do ciągnika. Ale no, ładowarka teleskopowa to jest od pewnego czasu, jak już od pewnego momentu rozwoju gospodarki, to jest coś, co ja absolutnie muszę mieć. Tak w serii pierwszej mam, tutaj teraz w serii trzeciej, w starszych farmingach ładowarkę teleskopową muszę mieć, bo po prostu zastępuje mi jakieś ciągniki, ładowacz czołowy w ciągniku mi one zastępują, bo później jak już się kupuje te większe ciągniki, no to do nich nie można założyć konsoli do tura, nie można tura podczepić, więc kupno ładowarki teleskopowej jest rzeczą konieczną już po pewnym czasie. Mimo iż tutaj ja jeszcze mogę podczepić tura do tego Massey Fergusona, który tutaj stoi, do niego jeszcze można konsolę do tura założyć, ale już ja uznałem, że jeszcze skoro mam zamiar robić akcję z rozrzucaniem obornika, a więc również z jego załadunkiem, to zdecydowałem się jednak, że już czas najwyższy kupić ładowarkę teleskopową. No i jeszcze Claas Jaguar. Ja pamiętam kiedyś do jakichś farmingów ściągałem modyfikacje na ładowarki teleskopowe i to były jakieś tam Claasy Jaguary. Kiedyś dawno temu, ale to na moich save'ach chyba robiłem, na swoich prywatnych. No i wreszcie mogę Claasem Jaguarem zagrać tutaj w grze jako oryginalną maszyną. Piękna sprawa. Dobra, to teraz trzeba będzie jednak trochę takich łyżek tutaj załadować, no bo wziąłem powiększenie rozrzutnika, więc więcej tutaj tego obornika po prostu wejdzie. Przy czym to jest nadal taki jednak mały rozrzutnik, ale na sam początek mi tu wystarczy, tam w przyszłości już będę kupować coś większego, choć też nie mam aż takiego dużego wyboru, bo rozrzutników też nie jest jakoś dużo i na przykład ten drugi marki Samson, rozrzutnik co jest, większy, to jego już w serii pierwszej miałem, no to nie wiem czego kupię, no bo mówię, staram się brać akurat takie, z których wcześniej nie korzystałem na mapie Felsbrunn.
Ostatnio sobie w ogóle przypominałem, jak wiedziałem, że już będę chciał tutaj zrobić akcję z obornikiem, no to pewnie też niedługo będzie akcja z gnojowicą. U mnie to tak często jest, że jak już jest na odcinku z jakiejś tam serii obornik, to niedługo powinna być gnojowica, więc tego się powinniście spodziewać. Nie wiem, czy w następnym odcinku, ale raczej niedługo. I sobie ostatnio przypominałem, w którym to farmingu było po raz pierwszy obornik i gnojowica. No i w sumie to było dosyć... Nie musiałem jakoś daleko sięgać pamięcią, bo odpowiedź była oczywista. Farming Simulator 11. No wtedy to jeszcze był Symulator Farmy 2011, stare dzieje, takie jeszcze tytuły były tych gier w Polsce. No w 11 po raz pierwszy, bo wtedy po raz pierwszy mieliśmy zwierzęta. No i... czyli krowy po raz pierwszy się pojawiły wtedy. I wtedy też się pojawiło rozrzucanie obornika oraz rozlewanie gnojowicy. W sensie w dziewiątce to było jako modyfikację. Ja nawet sam pamiętam sobie ściągałem jakieś modyfikacje, czy to na rozrzutniki, czy to na beczki na gnojowicę, żeby móc się tym trochę pobawić już w dziewiątce. No modyfikacje to tam były różne, w sensie sporo dodawały takich rzeczy, naprawdę sporo, których w grze oryginalnie nie było, no bo dziewiątka to kurde, w sensie kiedy się w nią zaczynało grać, czyli to był tam, już nawet nie pamiętam który rok, dawno temu, to była, wiecie, gra normalnie subcio. Super, taka gra rolnicza to było coś naprawdę ekstra, ale jak się patrzy na taką dziewiątkę z dzisiejszej perspektywy, no to gra jest strasznie uboga. Ale ściągało się takie modyfikacje, tylko że wtedy jeszcze nie było czegoś takiego jak to ułatwione stawianie budynków, to no właśnie, Kador, ściągałeś mody na rozrzutniki, na gnowice, skąd brałeś te gnowice bądź obornik? Były takie specjalne modyfikacje, to się nazywało jakoś triggery, coś tam, w sensie ściągało się takie coś, taką modyfikację, ale nie stawiało się tego za pomocą sklepu tutaj w grze, że po prostu stawiamy budynki jak tutaj, czy to już nawet stawianie budynków chyba w 13 coś tam było z tym, że w sklepie można było to kupować. W dziewiątce trzeba było to jeszcze robić przez edytora, przez Giants Editora. Ja pamiętam, wstawiałem tam jakieś specjalne miejsca, gdzie można było taki obornik oraz gnojowicę takim obornikiem lub taką gnojowicą beczkę czy też rozrzutnik napełnić. Było coś takiego. To się nazywało Manure Trigger czy coś takiego. Kurczę, i to trzeba było przez Giants Editora wstawiać, pamiętam. I to nie było jakieś trudne tak naprawdę. To było praktycznie ostatni raz, kiedy ja się Giants Editorem bawiłem, w sensie w dziewiątce, coś tam jeszcze w 11, później to już nic nie robiłem, bo nie było takiej potrzeby, żebym musiał coś stawiać za pomocą Giants Editora. No w dziewiątce, tak jak właśnie te punkty załadunku gnojowicy i obornika, ich pamiętam, że chyba też jakieś silosy stawiałem, żeby móc się bawić w koszenie kukurydzy na sieczkę, kiszonkę ogólnie, bo nie było tam oryginalnie sieczkarni. Chyba. Nie no, nie było. Stawiało się też na to jakieś modyfikacje. Jeśli ściągało sieczkarnię jako modyfikację, I nie tylko, w dziewiątce przecież nawet nie było pras belujących, o ile dobrze pamiętam, i też się ściągało modyfikacje na prasy belujące. No kiedyś to był modding i to jest jeden z przyczyn według mnie na pewno ogromnego sukcesu farminga, ten modding. Teraz nadal on gra dużą rolę, ale wiecie, tutaj jest teraz takie zatrzęsienie rzeczy, które mamy oryginalnie w grze dostępnych. Mówię tutaj zarówno o jakichś aktywnościach, choć wiadomo, mogłoby być więcej, o aktywnościach w sensie uprawach, jak i również bardzo, bardzo dużo maszyn, które są tutaj oryginalnie w grze, więc wiecie, to nie jest to, co w dziewiątce to było tego to tak mało, że granie bez modyfikacji. Ja większość czasu w dziewiątce to było u mnie granie na modyfikacjach. Naprawdę, i to był chyba ostatni farming. Pierwszy i ostatni farming, w którego grałem tak dużo na modyfikacjach, że to było większość czasu, bo później w 11 może się tam to rozłożyło jakoś pół na pół, ale pamiętam, że w 11 już dużo grałem na tych oryginalnych maszynach, bo to było ich więcej, po prostu Deutz-Fahry między innymi. Ale w dziewiątce to nie, większość czasu na modach. Ba, ja nawet pamiętam niektóre mody, jakie miałem. Mam nadal w pamięci, jakieś tam New Hollanda sobie ściągnąłem, który był podrobionym Fendtem z serii 900 Vario. To był podrobiony, wiecie, to wyglądało jak ten Fendt, tylko miał skin nałożony tak jakby malowanie New Hollanda, ale mi się tak podobał, że cholera jasna, po prostu głównie nim grałem, bo jeszcze wtedy nie było New Hollandu w farmingu. Co tam jeszcze, jakiegoś Kiroweca, pamiętam, się miało, jakiś raz ściągnąłem header do kombajnu, co miał 40 <laughs> metrów. Oj, była ta modyfikacja taka, wiecie, kiedyś tak ściągało się różne takie dziwaczne mody i się na nich normalnie grało, podczas kiedy później już na tyle sobie wkręciłem, że bardziej chcę tutaj grać realistycznie, co wciąż nadal mi się nie udaje w 100%, bo nie mam takiego zamiaru nawet, ale już później nie ściągałem jakichś takich cudacznych modów na headery, co mają 40 metrów. No chyba że kiedyś nagrywałem serię, wiecie, z dziwacznymi modami, to wtedy tak, ale nie żeby z tym grać po prostu normalnie, bo ja tamtym headerem pamiętam coś nawet żniwa sobie robiłem na tej oryginalnej mapie. Właśnie, jeżeli się chciało, dobra, trzeba tutaj znowu załadować obornik. Jeżeli się chciało w dziewiątce nową mapę wgrać, nie pamiętam jak to było w 11, czy nie było tak samo, to trzeba było przecież to też robić jakoś podmieniać plik mapy tej głównej w folderze, gdzie była gra. A nie, że teraz wrzucamy moda na mapę, jak zaczynamy rozgrywkę i mamy tą mapę do wyboru. Nie, wtedy to było tak bardziej na partyzanta wszystko. Trzeba było podmieniać oryginalną mapę. W 11 chyba też tak było, nie pamiętam. W dziewiątce to jakoś... Nie pamiętam, czy ja zmieniałem tą mapę. Może to dopiero w 11 zacząłem robić. No nie pamiętam, tak czy inaczej. No i oczywiście w dziewiątce też jakieś się tam polskie mody ściągało, kurczę. To było takie, wiecie, zobaczyć 60 w grze, to było coś takiego wow, kurde, ale i wiecie, wtedy to grafika była koszmarna, w sensie no, z dzisiejszej perspektywy, ale to wszystko tak wow, to wygląda tak realnie jak w rzeczywistości, tak to się zapamiętało, a jak teraz odpalić dziewiątkę, to jest takie o matko boska, co tam się dzieje, co tam się stało właściwie.
Ale coś mnie teraz tak wzięło w tym odcinku na jakieś nostalgiczne wspominki dziewiątki, też trochę jedenastki. No, stare czasy, stare czasy. Napiszcie w komentarzach, czy ktoś z was właśnie grał w taką dziewiątkę czy jedenastkę. Czyli to są już naprawdę stare części. Przecież jedenastka to wyszła w 2010 chyba? Czy coś takiego, a dziewiątka w 2009? Chyba w 2009 ona wyszła. Jakoś tak. Czyli to jest już jednak no kupę lat temu, 10 lat temu, jak ten czas szybko minął. Ponad 10 lat temu, a ja dalej gram farminga. I to się chyba nie zmieni przez <laughs> najbliższe lata. No niestety ten obornik powoli mi się zaczyna kończyć. Ale starczy tutaj mi, w sensie nawet jak się skończy, to do końca to rozrzuci pracownik, a ja mam w opcjach gry ustawioną mam opcję, która sprawia, że, no wiecie, ta standardowa, że jak pracownik sieje, to kupuje automatycznie ziarno, czy jak rozrzuca nawóz, to kupuje automatycznie nawóz. To jest jednak coś, co ja w tej grze muszę mieć włączone, bo inaczej to by było tak irytujące, że pracownik nagle się zatrzymał, a no tak, bo ma zbiornik pusty. Wiecie, to jest realistyczne, ale w tej grze byłoby... Ja zawsze, nie pamiętam od którego farminga się taka opcja pojawiła, może dopiero od 17, ale zawsze jakoś gram z tym włączonym, że jak rozrzuca jak robi oprysk pracownik, to już automatycznie sobie uzupełnia ten nawóz, czyli tak jakby go wcale nie zużywał, ale wiecie, wtedy trochę większe koszty też ponosimy. Ale ja bez tego no nie mogę grać, to jest takie coś, co ja muszę mieć włączone i tyle, bo inaczej by mnie za bardzo ta rozgrywka wtedy może denerwowała, zbyt bardzo byłoby to frustrujące, no nie wiem. Ja tak mam i raczej tego nie zmienię. Kurczę, to serio, zaraz będzie koniec tego obornika. Ale dobre i to, ja serio późno zrobiłem, naprawdę późno po rozpoczęciu tej serii robię pierwszą akcję z rozrzucaniem obornika, ale nie ma co się dziwić, bo dosyć późno jednak, zbyt późno może nawet, rozpocząłem hodowlę krów, bo wcześniej to miałem konie, ale jak wiadomo od koni obornika nie ma tu w tej grze. Mógłbym świnie, ale no nie, postanowiłem, że jednak jak już zacznę hodować drugi gatunek zwierząt, to będą to krowy. No i dosyć późno to zrobiłem, dlatego też dosyć późno jest pierwsza akcja z tym obornikiem. I też z gnojowicą, która na pewno niedługo będzie.
No ale dzisiejszy odcinek to bardziej w sumie niż na rozrzucaniu tego obornika, to się skupiłem na wspominaniu dziewiątki, jedenastki. Ja tak czasami fajnie jest powspominać, jak to się grało, zwłaszcza że ja już tyle, tyle lat w tego farminga gram. Dla wielu z was, którzy mnie teraz oglądacie, dziewiętnastka to jest pierwszy farming, siedemnastka była pierwszym farmingiem, albo piętnastka, a kurczę, ja to jestem od samego początku tej serii. Nie, nigdy nie grałem w ósemkę, to się przyznaję, bo wtedy jeszcze nawet mnie słuchy nie doszły, że taka gra istnieje. Jakbym wiedział, to bym zagrał, ale jakoś, no nie. To było bardzo dawno temu, więc w ósemkę nigdy nie grałem, czyli to był taki pierwszy farming teoretycznie. To teraz jest chyba pod tytułem bardziej Farming Simulator Classics, czy coś takiego, no ale w ósemkę nie grałem, a wiem, że to była pierwsza część, a nie dziewiątka. U mnie się ta przygoda zaczęła od dziewiątki, no wtedy to jeszcze był właśnie Symulator Farmy 2009. Bo czekajcie, ten tytuł to był, jedenastka to też był Symulator Farmy 2011, ale czy trzynastka to już był też Symulator Farmy, czy to już był nowy tytuł? Chyba trzynastka też była Symulatorem Farmy. Nie pamiętam, ale po jakimś czasie tam, wiecie, była zmiana wydawcy na polskim rynku i przez to farming zaczął być farmingiem, a nie symulatorem farmy, bo tam prawa przyjął do nazwy symulator farmy chyba Techland. Coś takiego, dawne dzieje to było generalnie, więc... I to można było się dosyć pomylić. Wiele osób mogło się pomylić, że zaraz, co to jest za jakiś Farming Simulator? Przecież kiedyś był symulator farmy na rynku. Później były symulatory farmy, ale zupełnie robione przez innego dewelopera, nie przez Giant Software, to były zupełnie inne gry. Było coś takiego, było. Ale teraz już się ta sytuacja wyklarowała jednak po tylu latach i farming już pozostanie farmingiem na polskim rynku, a nie symulatorem farmy. O kurczę, jak mi się w oczy jakaś rzecz rzuciła, czekajcie. Ej, jakiej to jest niskiej jakości tekstura tutaj. Z tym napisem Samson. A z tej strony też jest? No też jest, tylko że na odwrót. Jaka słaba tekstura w ogóle, rzadko się to zauważa, żeby tak było. Ej, chwila, co jest? O cholera, to jeszcze wapno muszę rozrzucić. Zapomniałem, że też nie zauważyłem, że już muszę na tych polach wapno rozrzucić. No dobra, to się to zrobi poza odcinkiem. Skoro chcę mieć jak największy plon. Raz na 3 żniwa, no ale wiecie, ja tak tego nie liczę, tylko po prostu zobaczę to czasami w ten sposób, jak stanę na polu i widzę, o, w prawym dolnym rogu już wapno jest. Dobra, czekajcie, nie wychodzę z ciągnika, bo jak wyjdziemy, ale zostawimy włączony rozrzutnik, to nadal traci obornik, więc to jest marnotrawstwo. Okej, słuchajcie, tak więc myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, ja już się z wami żegnam. Cześć!